Yy. Czat na Twitchu był bardzo zdenerwowany, bo e, temat matki zwierzaka jest zbanowany.
Dziękuję.
Teraz
Too late! Aha, no to restart.
No to, to restart rób.
No, matki zwierzaka jest zbanowany.
To restart.
Siema, Ksylaś!
Elo, elo.
Jo.
No jest, widzowie, jest zbanowany, no jest zbanowany.
Elo.
No trzeba to powiedzieć, jest zbanowany. <laughs> Bo Kamil się spóźnił. To je tą historyjkę. Pewnego razu szukałem ojca w lesie. Jednak znalazłem zupełnie coś innego. Był to podgrzybek, który... Znalazłem jednak coś innego. Grzybek śmierdział, jakby... Będzie serem. Wiem, ale chcę zobaczyć, co będzie z grzybem z serem. <laughs> Matka zwierzaka. Zobaczył na Angelę pod monopolowym, modopolowym. Robiła jakieś popierdolone salto. Okazało się, że za to zapłacił Dawid. Zapłacił. Kurwa, już mi się nie zmieści kto. Zobaczył na Angelę pod monopolowym. Robiła. Nie będzie, że robiła loda, spokojnie. Ja jestem tutaj księciem, uratuję tą historię. Na luzie. Ja to kurwa uratuję. Je klawiatura rozjebana. Napisałem autobus. Kurwa. Powiedział zdenerwowany Rafał, robiąc kurs na rolniku. Kurwa, kto to kurwa napisał? Przepraszam. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Autobus. O kurwa. Wszyscy się na niego patrzyli, a to nic dziwnego. Robił to na lodzie nago. Przecież taka temperatura.
Kompletnie nie pasuje do... Kompletnie nie pasuje. Nie wiem, co tu się robi. Słucham? Uch. Nic dziwnego, robił to na matce zwierzaka. Ale na czas się opamiętał i zmienił. Dobra, przepraszam. No, przepraszam. Gdzie zapier... B M W bez opon i nagle wykonał manewr niczym z szybkich i wyś... wyściekłych i rzucił... Podobno matka zwierzaka jest zbanowanym tematem. Jak najbardziej, drodzy widzowie, jest zbanowanym tematem i nie, nie robimy tak. Nie robimy tak, nie preferujemy tego. jest oczywiście absolutnie zbanowanym tematem.
Powiem, że ciekawie jest
No jeszcze nie było matki zwierzaka, więc zajebiście.
Git.
No,
Chyba
ja, ja, ja,
Git.
No bo ja ratuję przed tym.
Ale
Do tego, od tego czasu stosuję wodę z cukrem na włosy i head and shoulder. Niestety, od tego jednak wyłysiał. Posta-
Mogło być nieosrani.
Postanowił pójść z tym na casting. Pójść z tym na... It's okej. Ej, jestem naprawdę w szoku. Bardzo ładna ta historia.
Właśnie
Cieszę się.
Mi się wydaje, że matka zwierzaka się nie ubrę.
nie ma matki zwierzaka, nie ma rucha, nic nie ma.
Angela, się.
To by Angela, tylko Matka zwierzaka w głowie i ru... Naprawdę.
Angela, uspokój się.
no, Niezłe kombo.
dwieście dziesięć centymetrów, sto kilo, pięć procent body fat, Sigma mężczyzna, który szukał bobra do wspólnej sesji zdjęciowej. Jednak bober okazał się większy. Większy. Okazał. Jednak bober był większy od... Następna to będzie już zakończająca, więc trzeba zakończyć historię. Kurwa, jaki bober, widzowie.
Historia, tak?
Tak.
No, chili, ej, bez kitu. Bez kitu. Ale takie fajne z które faktycznie nagrywają na YouTube'a, już dawno powinni zamknąć kanał. Dziękuję. Proszę bardzo. Zakończona historia. Aha.
Jezu, jakie pozytywne zakończenie w mojej.
U mnie też, u mnie też, strasznie. Oklaski, jak najbardziej.
A nie Ja trafiłem coś ze sobą na koniec.
Nie, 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 no spokojnie, spokojnie, spokojnie. Smutne zakończenie. Nie, że youtuberzy zamykają kanał, to jest piękne.
Dobra, będzie mocno, powiem wam tak.
Dziwna sprawa.
Nie ma za co, zwierzak. Trzy czwarte teksty po tobie wyratowałem.
No dobrze.
Dziękuję, dziękuję.
Zmieniałem.
Dziękuję, dziękuję.
No dobrze.
Dobra.
Jedni normalni.
Rozpocznijmy.
Da, nie.
Czat na Twitchu był bardzo zdenerwowany, bo... Bo nie dostali suba za napisanie mam dwanaście lat.
Aha.
Więc nagrali filmik, gdzie pokazuje twarz z dowodem dziecięcy.
Jezu, lawek.
Cecha fantazji było to, bo to jest po po Nie mogłem się powstrzymać, aż się zestrałem, bo to takie dziwne.
No chodziło o nie?
Czyli temat srania jest generalnie.
Nasrać na kogoś innego. Potem złapałem za łopatę i wykopałem dziurę, w której ukryłem melon dla blaszki.
Aha.
K***a.
Bardzo lubić walić wiadra, wprowadzać się w stan.
Blacha klasik.
Euforii. Jest tam dokładnie był, bo przecież się wczoraj w do.
W domu.
No nie no, fajny gość, to kto jest k***a, Lawek.
Fajny gość.
Nie, nie
Nieźle, Lawek, nieźle.
Nie, nie ja, nie ja.
Co to jest fajny gość?
No miało być przecież właśnie wczoraj w domu, ale brakło czasu.
Stary pijany wracał ze sklepu z browarem, gdy nagle zobaczył na Angelę pod monopolowym.
Aha.
Robi
Twoja stara.
Ale to jest ciebie!
Spokojnie.
Ciebie nie mamusie.
Salto. Okazało się, że za to zapłacił tysiąc złotych, po czym salto nie zostało zrobione, a on złamał kręgosłup i do końca życia robił
O k***a.
Przepraszam ogólnie za to.
cosplay. Mamona. Dlatego udał się na komendę, aby zlożyć do cztery polskich streamerów, że są debilami i zrobiło mi się smutno, bo należałem do jeden slash cztery przegrywów.
Tak,
W ten oto sposób poszedłem zjeść burgera w maku.
Jezu, mamon nawet tutaj donosi? Zwierzak.
Nawet tu.
Pato.
Gdy Kamil ewron odpalił się na kicku.
Bardziej dowozi.
O!
O!
Aha.
O kurde.
Zapomniał zamknąć stronę, na której było słychać
O!
O!
anime U W dźwięki.
O!
Fu, nie.
O, ciekawe.
Fajne.
Wolałbym, żeby było
Blaszka bardzo chętnie włączył anime.
O kurde, to poszło.
Pikselowe cycki to coś, co podkręca go do czerwoności.
Ale kombo.
Nie, no nie,
Proszę, Kamil, jakiś
sobie.
Chwila, chwila.
harem.
Ręka na jego kolanie działa to niesamowicie podniecająco.
O.
Ta babka pyta nas, czy my beży, a ja do niej. Zem ale takie fajne z***y, które faktycznie grają na yt.
Mm.
Już dawno powinni zamknąć kanał.
No i Kamil ewron znowu. Pozdrawiam serdecznie.
Relował na koniec.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Na koniec.
Nie, to nie ja, spokojnie.
Był sobie pan, który był fanem dwa kołek
O k***a.
O.
i kierownicy. Na imię miał Dawid i bardzo często musiał sikać na siedząco.
Sadgę.
Angela nie nawiązała
Sprawiało mu to
Siedział na- siedział na-
akurat.
Wszyscy się na niego patrzyli, ale nic dziwnego, robił to na zwierzaka.
O k***a. Przepraszam, nie, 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 nie.
Aha. Jesteś rozje... pandziarzu za
Nie, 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 nie. Przepraszam.
robisz.
Najmocniej przepraszam.
To by nic nie dało, bo on
Najmocniej, najmocniej.
Zawie...
Pierwszy w kule.
Jestem tobą, jestem zawiedziony najbardziej.
Na- Wiem, przepraszam, ja sobą też.
Do kręgli, które wróżył niczym kartę starota o poranku na kręgielni i wyszło mu, że będzie żył długo i nieszczęśliwie.
Angelka.
O.
Gdy w lesie zaczęło się grzybobranie, zwierzak
W życiu mnie powiedział, że jego stary.
Wspaniali przyjaciele.
O, proszę bardzo.
Zbierać
No i super.
bardzo.
I to można, można.
No i super.
Tylko Lawek, który nie znał się na grzybach, złapał za
Za f***a.
O,
grzyby penisa.
O, proszę bardzo.
Zrobił z niego jajecznicę z bekonem, chciał zjeść ze smakiem, ale
O,
Ale...
zaczął się dławić, całe szczęście obok był.
O, o.
I teraz Sigma.
dwieście dziesięć centymetrów kilogramów pięć procent body fat sigma mężczyzna, który szukał bobra, jednak bober był większy od Ewrona.
Do wspólnej sesji zdjęciowej.
Niezła Angela trzydzieści pięć niezłe.
No i wiesz co, zwierzak, zawiodłem się, zawiodłem się, zawiodłem się, zawiodłem się na tobie.
O, jeden, jeden.
Jeden, jeden.
Niedzieli Stasiu szykował się na lot.
O, coś pięknego.
O, i samolot się wy...
Oho.
koniec historii.
Lot do Turcji na przeszczep włosów.
O, Git.
Tam było najtaniej.
Ale thorek nie ma zakoli.
Zależało, żeby nie mieć takich zakoli jak
O, o nie, dobra, zawiodłem się.
Był na W Turcji, ale wtedy wyj...
Nieźle,
mu zakola i
Aha.
Tak o sobie.
od tego czasu stosuje wodę z cukrem na włosy i Head and Shoulder. Niestety od tego jednak wyłysiał. Postanowił pójść z tym na turecki rejon i zrobić.
To jest z tej historii.
Okazało się, że tureckie przeszczepy robią z włosów z dupy.
Że Turcja mocna.
Troj, naprawdę?
Dlatego Pringlesy.
Cały czas jeden temat.
Królem tej historii jest przeszczep.
Idzie Grześ przez wieś, niesie worek zioła i tako ok.
Aha,
Nie mogę z ciebie, Kubok.
Spotkała go wtedy matka wiadomo kogo. Oczywiście trojka, bo miała bardzo dużo wolnego czasu.
O kurde.
Postać na swoim ulubionym miejscu na cztery.
Eee, no nie, no tak, to nie. Nie.
Bez opon i nagle
Ale sprzedaje grzyby, no przepraszam bardzo.
Aha.
wykonał manewr niczym z szybkich i wściekłych i rzucił butelką w oponę, który ją złapał i krzyknął. M M M M M wejdzie głęboko.
A zwierzak?
Zwierzaka i zyli długo.
Co jest?
Tak zwana karma.
No musi być jedna rodzajowa.
Karma.
Pewnego razu Lawek zadawał W L nopixel, gdzie napisał, że
O Jezu.
Oho.
O kurwa, i lawek.
z Europy i umyć kolegów.
Nie, co napisałem.
Klawiatura rozjechała
Kubok.
autobus, który zdenerwowany Rafał, robiąc kurs na rolniku.
Kubok ma swój świat. Kubok ma swój świat.
Je tego rolnika. Włączył nopixel, by jeździć na grimy, ale
Ej. Ale jaka kontynuacja?
No Pixel wrócił.
Ale jaka kontynuacja?
Byli nie Kujczaka, który zaczął
Jakim cudem to jest dalej tematyka utrzymana?
Jaki uniwersum?
który z uśmiechem złapał go za głowę i,
Oho.
i wypił mu ze swojej bańki na uśmiech.
Biedny kujczak.
Mile. Lawek.
Bez kitu w miarę tematyce.
Pewnego razu szukałem ojca w lesie.
O kurwa, sadgę.
Znalazłem jednak kosinus innego.
Co?
Grzybek śmierdział jakby. Był bardzo stary i ktoś zrobił na niego dwójkę.
Mmm, grzybek z gównem?
Postanowił się zemścić i wziął kija.
O kurwa.
I zaczął go bić, tłuc, wyzywać, dewastować co popadnie. Po czym obsrał mu klatę.
Zwie...
Znowu temat
Co ty kurwa zwierzak robisz?
Wołał swoją mamę, z którą się tym podzielił, a ona powiedziała, może zrobimy lepiej jakiś R D M, synku.
O, Troj, nie.
O
Okej. Szefa policji.
Rodzinny
A ja
Rodzinny L D M, już bardzo.
Let's go.